Hej, cześć, siemanko wam ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. Tym razem witam was w kolejnej modyfikacji, a, która się nazywa Friday Night Site. Jest to modyfikacja fanowska, e, która opiera się na tym, że mamy tutaj dodane postacie prawdopodobnie z tego co widziałem z uniwersum S C P. Jeżeli ktoś nie kojarzy, to są tam takie różne stwory, o których są tam różne, znaczy one są przetrzymywane w jakimś tam zakładzie, gdzie one tam mają różne jakieś tam te swoje zjawiska, jakieś paranormalne moce, nie wiadomo skąd się to wzięło i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś nie kojarzy, o co chodzi z S C P, no to pewno sobie jak wpiszecie na YouTubie, to zauważycie tego masę a propos nich. Więc dzisiaj stworzona została tutaj fanowska, e, modyfikacja, w której będziemy prawdopodobnie przeciwko kilku takim sobie dzisiaj tutaj rapować. No, jak to w każdej modyfikacji, będziemy tutaj lecieli. Artyści Azir i Ranger, tutaj mamy w lewym dolnym rogu oczywiście pokazanych, więc oczywiście programmer tutaj The Unitail, mamy też, no, Rangera, programera i jednego i drugiego, Azir, Azri też, e, więc co? Przechodzimy do samej modyfikacji, żeby zobaczyć, co tutaj będzie. Zobaczmy w ogóle też, ile już czeka nas tutaj piosenek, e, to będzie pewno tutaj właśnie. Cztery piosenki. Evolution, Recontainment, Terminated i Mayhem, okej. W ogóle podoba mi się już sam wygląd tej boyfrienda i dziewczyny tam po prawo, S C P tysiąc osiemdziesiąt jeden. E, Ranger think of what to write here, okej. <laughs> Spoko, spoko. Ranger myślała, co tutaj napisać w prawym górnym. Dobra. E, Weak versus Site. Lecimy oczywiście na hardzie. No i zobaczymy, co nas tutaj w tej modyfikacji czeka. Mam nadzieję, że modyfikacja będzie świetna jak każda inna i będzie nam się tutaj razem dobrze g- bawiło. O! Okej. Mamy jakiegoś gościa, który prawdopodobnie trzyma papierek z napisem S C P dziewięćset czternaście. Tu, tu, tu. Już mi się podoba beat. Co w ogóle mamy w tle? Po lewo...
Probably be fine.
<laughs> All be fine. Po lewo widzę tam w ogóle w windzie mikrofon. W ogóle, że jesteśmy ubrani w takie ciuchy. Chyba właśnie do tego miejsca, gdzie są te całe S C P i tak dalej. Girlfriend się patrzy na jakieś przełączniki. Do tych właśnie chyba dwóch wind, czy co to jest. Intake, output, okej. Się zastanawia, czy by czegoś tam pewno nie kliknąć, tak strzelam. I pierwsza rzecz, którą też wi-, widzę, to właśnie Girlfriend ma jakby na swoim ramieniu napis D jeden.
Buddy, I don't have all day.
<laughs> Buddy, nie mam całego dnia. A my mamy właśnie na, na naszej czapce z boku napisane, y, D dwa. Ciekawe, co to znaczy. Czy że jesteśmy jakby, nie wiem, jakąś jednostką tutaj?
Probably be fine.
All be fine. Okej. Gościu chyba tak by daje nam dokument, żebyśmy się podpisali, żeby dołączyć do tej organizacji, która się tu chyba zajmuje tymi całymi S C P.
O! I po prawej stronie pojawił się głośnik chyba właśnie dla Girlfriend z tym napisem S C P tysiąc osiemdziesiąt coś. Okej, tysiąc osiemdziesiąt jeden właśnie. Co jest? Holy sh... Let's go! Co my z jakimś... Wow, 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 dobra, to jest szybkie. Ej, dobra, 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 tu jest skupienie. Co jest? To jest dopiero druga piosenka. By the way, dopiero teraz zwróciłem uwagę, że ten mod jest bez żadnych dialogów, ale... Holy shit! Prędkość jaka tutaj jest już podkręcona, to dopiero druga piosenka jest, spokojnie. Kate B, jesteśmy w jakiejś... W jakiejś bazie właśnie tutaj tych całych S C P. Na to wychodzi. A to jest jakaś chyba ekipa SWAT tutaj jest z napisem właśnie, co mają S C P na barkach, czyli to prawdopodobnie właśnie jakaś specjalna grupa. U góry widzimy jakąś dziewczynę. Grałem chyba w gierkę, w której widziałem podobno. To chyba jest ta dziewczyna z modyfikacji Friday Night Funkin' Salty Sunday. Aj. Wiem, że ogólnie jest jakiś kanał, na którym pewna osoba w ogóle tworzy piosenki a propos S C P. Więc być może to właśnie też ona. Co jest? A, bo oni się teraz zamienili. O nie, tylko nie, nie góra dół, please, stary. Jak się już spa-, słapnęliście, to oddaj gościa, który nie kazał mi klikać góra dół. O Jezu, jakie to szybkie. Diu, diu, diu. Diu, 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 diu. Dobra, skupiam się. Ja pierdzielę, jakie to jest szybkie. No nie ma, nie ma bata, żebym tutaj misów nie zrobił, co nie? To nie jest mod, w którym za pierwszym razem jestem w stanie to zrobić bez misa. Bo prędkość tego jest chora. Co jest? O nie, teraz odpalił się jakiś kolega trzeci. O cholera. O cholera, ty, do, dobra, to było close. Jezu, stary, daj spokój, co ty robisz? Nie odpalaj się tak. O, ten wrócił. Jezu, oni w ogóle dwie trójkę se rapują. Moje palce już się gubią powoli. Nie może tak być. Skup się, Korner.
Dobra. Oj, nie jest dobrze. Nie mogę na tych prostych. O! To było close. Jezu, jaka to jest dynamiczna modyfikacja. To już dopiero druga piosenka. Czy to już koniec? Ja pierdzielę, to jest dopiero druga piosenka, a tu już kurde prędkość światła została odpalona. B T W trzech typa na jednego, how? Okej. Terminated. Kolejny jakiś chłop chyba z oddziału. Welcome to Site nineteen. Tam pisze po lewo, widzę. Jezu, ale co tu się dzieje w ogóle? Ze sceny na scenę, co się szybko piosenki zmieniają. Ja pierdzielę. Chociaż w starych modach też kiedyś tak było. No ale let's go. W ogóle jak Girlfriend wygląda teraz mogę zobaczyć. Takie lekko potargane włosy mi się wydaje ma. Niż normalnie. No i tutaj strój właśnie ten cały roboczy chyba. No jest podpisana w sumie jako S C P tysiąc osiemdziesiąt jeden. Nie wiem, czy istnieje taki S C P. O, kolego! Chyba trzeba mnie tutaj trochę słów zacenzurować. Bo takiego słownictwa nie możemy tutaj używać. Albo w sumie walić się gość. No ale ten już nie jest aż taki trudny jak tamci, bo tamci to polecieli po pełnej. A tutaj to kurde kolega na chillku w sumie. Trzecia. O ty. Też cię walić. Nie lubię go. Wyzywa mnie. Słaby jesteś. Tamci twoi koledzy w trójkę byli o wiele ciężsi. Spadaj. Co? Łatwa piosenka. I co mnie wyzywałeś, kurde? Jakbyś chociaż był trudny, to bym ci przyjął te, kurde, wyzywania, a tak to... No, no, a idź se. Dajcie mi czwartą piosenkę teraz. Wow! Let's go! Kolejna szybka. Teraz mamy kolejnych jakichś tutaj ziomków. Teraz już w sumie nie wiem, kim oni są. Jakichś ziomków w maskach. Chyba jacyś wojskowi? Tam w tle chyba widać tą całą firmę S C P. W sensie bazę jakby.
A jak, jak coś, to oczywiście przypominam, to jest fan-made modyfikacja, to nie jest jakby oficjalna modyfikacja, tylko po prostu fanowska wersja z piosenkami prawdopodobnie, które wyjdą później w pełnej wersji tych całych S C P i tak dalej.
Not bad.
Not bad. No i tego to już rozumiem, co nie, że nie jest źle, no nie, on powie fajnie. Wow, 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 wow. Dobra, ale też... Co się dzieje? Eee... Czy ja dobrze widzę, że właśnie została wysadzona cała ta baza tam w tle? Stary, to nie jest śmieszne. Tam po prostu wybuchła baza i to prawie nas dosięgło. Jesteśmy zaraz obok. Świetna muza i w ogóle, co nie? Ale ja pier... No bombę sobie wysadzili tako. Yo, jaki świetny mod. W sensie strasznie szybki, ale co jak co, muszę przyznać, piosenki są naprawdę na porządnym poziomie. O, czekajcie, bo coś tu jeszcze jest. No to co, Explanation w takim razie. Bo odpaliłem pierwszą. Nie wiem, dlaczego Evaluation była jako czwarta tutaj w tej kolejce, ale okej. Znowu jest ta dziewczyna i jakiś tam ten naukowiec, którego też wcześniej było widać. A to jest ten! Przecież ja kojarzę tego typa tutaj. To jest youtuber, on się nazywa The Rubber. I on właśnie robi odcinki o tych wszystkich S C P. Jak sobie wpiszecie The Rubber w YouTubie S C P, to wyskoczy wam właśnie on, taki ziomek, który ma taki, nie wiem jak to powiedzieć, taki kwadratowy, prostokątny właśnie biały łebek jak on. Który jest ubrany właśnie w taki fartuch. I on właśnie mówi o tych wszystkich S C P. Yo! Versus The Rubber Mode. <laughs> Aj. Nie jest jakiś hiper trudny. Co prawda szybkie są strzałki, ale nie są aż takie trudne. Co nie mówi o tym może moja ilość combo breaków albo też moje accuracy. Chociaż accuracy nie jest jeszcze takie złe. Chociaż nie mam pojęcia, co on gada. Nie no, świetna modyfikacja.
Może my jesteśmy, wiecie, takim... Może my jesteśmy jednym z tych S C P i po prostu my jesteśmy jako S C P, który jest niesamowity w rapowaniu i niszczy każdego przy pomocy swoich mocy, moich, swoich mocy raperskich. Dlatego jesteśmy uznani jako istota, wiecie, taka nadludzka i dlatego zostaliśmy tutaj zabrani. No ale dobra, rap, The Rubber został pokonany, no kurwa. No ale mamy jeszcze jedno, Playtime. Podoba mi się już nuta, zobaczymy, co nas tutaj czeka w takim razie. To prawdopodobnie jakieś S C P właśnie. Jakiś glutek. Cześć, panie glutku. O, a w tle obstawiam, że pewno autorzy przy mo- z moda, którzy to tworzyli. I ona wygląda jak ta, jak... Jak Chris z Deltaruna. Jaki ma glutkowaty głos. I ten strażnik, który tam w ogóle sobie śpi po prawo, a tam gaśnica i tak dalej. Mapa po lewo. A nie ma to jak se porapować z glutkiem na środku korytarza i jak inni naukowcy też się na to patrzą, co nie? W tym przypadku obstawiam, że to są po prostu jakby twórcy moda. Obrani w tej roli. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Let's go, glutku! Jezu, ale jaka dynamiczna modyfikacja. Nie no, ale glutek też jest jakimś wyzwaniem. Let's go! Nie no, ale takie szybkie strzałki to ja uwielbiam. Oby więcej takich modów. Jezu, ale świetne. Let's go! No i ostatnia piosenka za nami w sumie już. Czyli to była szósta piosenka, dobrze mówię? Nie ma już nic więcej. To było to Exfaloten, ale to przechodziliśmy. Terminated, Reconnaissance, Mayhem. Tak, wszystko przeszliśmy. Nic już tu raczej więcej się ukrytego nie ma, nie ma. No więc co? Ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Naprawdę fajna modyfikacja, wydaje mi się, że była nawet szybka, bo z tego co widzę wyszło nam szesnaście minut, więc te piosenki naprawdę nawet szybko poszły, ale były naprawdę świetne. W szczególności ta tutaj z tą trójką.
Na pewno z tą trójką, która nas tutaj nieźle dojechała. No ale co, mam nadzieję, że oczywiście odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście standardowo zachęcam was do jego ocenienia poniżej, jak i oczywiście do zostawienia komentarza dla zasięgu, żeby mój kanał mógł się dalej rozrastać. No i co? Dziękuję wam za oglądanie tego moda, link do modyfikacji macie standardowo też w opisie. Z tej strony Korner, dziękuję wam za oglądanie kolejnego odcinka z Friday Night Funkin' i widzimy się już w kolejnej modyfikacji z tej gry w następnym odcinku. Pa pa!